Dwa, jeden. Akcja!
Witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry wieczór.
Dzisiaj tak wyszło, że znowu, znowu trzeba poruszyć bardzo praktyczny temat. W tej chwili mamy w sadach, przynajmniej w rejonie Grójca, to jest w tej chwili tak faza rozwojowa, faza rozwojowa w jabłoniach pomiędzy mysim uchem a zielonym pąkiem. W przypadku gruszek no to już jest zielony pąk, nawet miejscami już się gdzieś tam biały pojawia. W przypadku pestkowych no to czereśnie już niektóre zaczynają kwitnąć, a w przypadku morel, brzoskwiń, no to kwiaty zazwyczaj już się pojawiły. Ale wróćmy do jabłoni. Myślę, że w tej chwili ta faza rozwojowa powinna być jeszcze w miarę odporna na przymrozki, ale te przymrozki w tej chwili nadciągają. Mamy w tej chwili komunikaty, na weekendzie ma być minus dwa, minus cztery. Pewnie miejscami będzie jeszcze niższa temperatura. I musimy poruszyć bardzo szybko temat przygotowania drzew do przymrozków.
Tak, przygotowania, czyli musimy to podzielić przede wszystkim na dwa etapy. To, co mogliśmy zrobić już do tej pory i możemy zrobić jeszcze teraz, i to, co możemy zrobić tuż przed przymrozkami. No to są bardzo ważne dwie kwestie, ponieważ stosujemy różnego rodzaju substancje w tych dwóch etapach, w tych dwóch działaniach i <clears throat> one będą współdziałały mimo wszystko ze sobą, przeciwdziałając efektom przymrozków.
Ja pewnie do tego jeszcze wrócę na koniec, ale teraz musimy to rozwinąć. Pierwsza część to jest przygotowanie drzew do stresu, takie ogólne, wstępne, polegające na zbudowaniu dobrej kondycji drzew i to nawet nie tylko w tej chwili przez tydzień czy ostatnie dwa tygodnie, ale już jesienią.
Tak, rośliny generalnie są przystosowane do warunków środowiskowych, są więc w stanie także odpowiadać na, w nieznacznym oczywiście zakresie, na ewentualne przymrozki, spadki temperatur. Jednak musimy spowodować naszymi wcześniejszymi działaniami, żeby ten potencjał z roślin wydobyć. I ten potencjał będzie między innymi budowany przez to nawożenie, które dokonaliśmy, te, te działania nawozowe, które dokonywaliśmy jeszcze w ubiegłym roku oraz te, które ewentualnie jeszcze przed przymrozkami w tej chwili wykonamy.
Pierwszym, chyba jednym z ważniejszych elementów, o którym musimy pamiętać, podawany zdecydowanie wcześniej, przed przed nastąpieniem e, spadków temperatury, to jest podanie cynku i boru.
Cynk i bor, dwa mikroelementy, które bardzo powoli przemieszczają się w roślinie. W związku z tym to dokarmianie cynkiem, borem na jesieni jest niezwykle ważne, nie tylko dla przetrwania przez drzewa zimy w dobrej kondycji, ale również w tej chwili jako taka odporność przed przymrozkami.
Tak, musimy pamiętać, że zarówno cynk, jak i bor będzie współdziałał z tymi, z tymi działaniami, które będziemy wykonywać tuż przed wystąpieniem przymrozków, ponieważ oba pierwiastki związane są z generalnie z funkcjonowaniem i z metabolizmem komórek roślinnych.
No tak, cynk będzie pobudzał bardzo wiele enzymów, które są potrzebne, żeby ten metabolizm szybko, sprawnie przebiegał.
Tak, nie tylko enzymów, ale cały szereg także białek, które są ważne dla różnych, różnych procesów fizjologicznych. Natomiast bor będzie odpowiedzialny, wydaje się, że za jeszcze większy zakres działań komórkowych, ponieważ i strukturalne.
To nie tylko kwestia tem, jakości pyłku i tak dalej, to jest późniejsza historia.
Tak, to są etapy późniejsze. Natomiast tutaj chodzi o, z tych aspektów strukturalnych, to przede wszystkim skład i struktura błony komórkowych, wszelkiego rodzaju błon komórkowych, tworzenie się kanałów jonowych, dystrybucja jonów, tych substancji osmotycznie czynnych, gromadzenie cukrów, transport cukrów. Wszystkie te aspekty regulowane są przez bor.
No dobrze, czyli cynk i bor, ponieważ powoli się przemieszczają, muszą być podawane jak najwcześniej. No i jeśli zakładamy
I zakres ich działania jest też szeroki, więc
szeroki, ale trzeba je podawać jak najwcześniej. Natomiast w tej chwili, kiedy już nam się zrobiło tak bardzo blisko okresu kwitnienia i przymrozków, no to pamiętajmy, że im później w czasie stosujemy to dokarmianie, tym lepszych preparatów trzeba używać. Takie, które będą szybciej działały. Skala jest, no, dostępność preparatów jest bardzo duża, bo przecież już oprócz zwykłych soli mamy też mnóstwo na rynku preparatów zawierających mikroelementy w postaci chelatów. Cynk może być skompleksowany też lignosulfonianem amonu. To jest bardzo dobra, szybka i bezpieczna forma. Bor nie tylko w postaci kwasu borowego, ale również boroetanoloamina. To też jest substancja, która bardzo szybko, znaczy no stosunkowo szybko jest pobierana i przetwarzana przez roślinę.
tak. Tak, oba Oba pierwiastki są niezwykle ważne, ich obecność jest nieodzowna w komórkach, ale musimy pamiętać także, że muszą być podawane w formach bezpiecznych, ponieważ nadmiar tych, tych obu pierwiastków może powodować efekty tak niekorzystne, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z tkankami tak młodymi, jak te, które mamy w tej chwili w sadach.
Fitotoksyczność.
Ale faktycznie skompleksowane jakimkolwiek innym organicznym, tak, związkiem, a nie prostym, chemicznym, strukturalnie prostym kwasem borowym, tutaj, tutaj nie mamy wątpliwości, że chętniej będzie pobierana bromoetanoloamina niż kwas borowy, ponieważ także etanoloamina będzie wykorzystywana przez komórki roślinne i dlatego też efektywniej wchłaniany będzie sam bor.
No dobrze, ale oprócz cynku, boru, przede wszystkim, żeby ta roślina szybko funkcjonowała, żeby miała pełną sprawność, to potrzebuje energii, więc fosfor.
Tak, fosfor jest niezbędny do całego szeregu zdarzeń, które zachodzą, także w odpowiedzi na stres chłodu. Musimy tutaj zdawać sobie sprawę, że ten fosfor, który, który jest, nie tylko będzie potrzebny do tworzenia związków wysokoenergetycznych, ale także będzie wchodził w skład licznych elementów strukturalnych. Nie będziemy tutaj się zajmowali jakich, ale ważne jest to, że na przykład ochrona przed chłodem wiąże się z syntezą całego szeregu białek. Białek, które mają chronić komórkę, białek, które są białkami transportującymi dla innych substancji, białek, które stanowią kanały, kanały jonowe, czy też kanały wodne. To wszystko będzie zmieniało i dystrybucję wody, i, i dystrybucję substancji osmotycznie czynnych, które będą regulowały między innymi zagęszczenie cytoplazmy, które będzie, które będzie cytoplazmy i, i soku komórkowego, które będzie decydujące w przypadku spadków temperatur, ponieważ te spadki temperatur przecież od, od, oddziałują na wodę głównie, która zgromadzona jest w komórce i to ona uszkadza całą, zamarzając zwiększa objętość.
Woda zamarzając rozsadza, rozrywa tkanki.
E, tak, tutaj głównie chodzi, znaczy tak, tak, komórkę, chodzi o, o te nie, nie, błony komórkowe, które, które są wewnątrz i one po uszkodzeniu niestety powodują, że komórka traci swoją integralność, nie może już funkcjonować w sposób prawidłowy.
Komórkę, tak. Komórkę. No dobrze. Fosfor. Tak, więc zabezpieczenie energetyki i tych innych rzeczy, o których wspomniałeś. Eee...
Pewnie wapń chciałbyś nawiązać do wapnia jeszcze.
A skąd wiesz?
Nie wiem, ale tak podejrzewam.
A, wapń. Wapń, o którym wcześniej w tym kontekście się nie mówiło raczej, przynajmniej no ja nie kojarzę. Eee, ale wapń pełni, dokarmianie wapniem w tej chwili, jeszcze przed kwitnieniem w okresie wiosennym, Pełni nie tylko taką funkcję dostarczenia wapnia potrzebnego później dla szeroko rozumianej jakości owoców, ale wapń pełni też inne funkcje w komórkach, między innymi funkcję przekaźnikową, ale to lepiej wytłumaczysz.
Tak, to jest z całą pewnością musimy rozgraniczyć tą funkcję budulcową, która w zasadzie ogranicza się do wypełniania błon komórkowych, ścian komórkowych wapniem. Zmienia się wtedy struktura tych, tych <clears throat> tworów w komórce. Ale wapń w przypadku odpowiedzi na wszelkiego rodzaju stresy czy zdarzenia, które, do których dochodzi w najbliższym otoczeniu komórki czy, czy w komórkach sąsiadujących, pełni rolę wtórnego przekaźnika. I ten wtórny przekaźnik jest nieodzowny do tego, żeby na przykład regulować otwieranie, zamykanie kanałów jonowych, kanałów wodnych. Odpowiedzialny jest za to, żeby przekazywać informacje o tym, co dzieje się w otoczeniu, do, przekazywać te informacje do wnętrza komórki. Wtedy możliwa jest szybka i przede wszystkim szybka i skuteczna odpowiedź ze strony komórki. Odpowiedź w formie gromadzenia substancji zapasowych, gromadzenia substancji osmotycznie czynnych, uaktywnienia transkrypcji, uaktywnienia ekspresji genów, które, które będą, na, na bazie których będą powstawały na przykład specyficzne białka chroniące komórkę przed chłodem.
Czyli wapń jako taki przekaźnik będzie pobudzał szybką reakcję, szybką odpowiedź rośliny.
Jest nieodzowny, z całą pewnością. Tak.
To coś, takie działanie podobne do adrenaliny u ludzi, czy, czy nie bardzo?
Co może troszeczkę za dużo powiedziane, ale niech i tak zostanie. No powiedzmy, że w sytuacjach stresowych ta obecność wapnia jest nieodzowna i tak jak adrenalina nam pozwoli uciec przed pse, psem sąsiadów, <laughs> tak, tak wapń pozwoli odpowiednio szybko zareagować komórkom na te niesprzyjające warunki, w których one aktualnie się znajdują.
Bykiem? Psem?
Między innymi tutaj chodzi o, no w tym przypadku, który omawiamy, chodzi o niską temperaturę. Ale tak samo będzie działało w przypadku wysokiej temperatury i całego szeregu innych rzeczy, na przykład suszy. To nie wnikajmy w to teraz.
Dobrze. Cynk, bor, fosfor, wapń. Co jeszcze?
Aż, aż za dużo. Potas może.
Potas?
Potas?
Azot?
Azot też, jak najbardziej. Substancje osmotycznie czynne generalnie.
Proszę, rozwijaj się.
Musimy sobie zdawać sprawę, że komórki mimo wszystko to są struktury dynamiczne. Tam cały czas dochodzi do całego szeregu zmian. Te zmiany między innymi wynikają z ilości wody, która jest zgromadzona w komórce, a ta warunkowana jest przez obecność substancji osmotycznie czynnych, które w wyniku hydrolizy rozpadają się na jony, oddziałują z dipolami wody i w ten sposób zmieniają potencjał chemiczny wody, która jest w komórce. Możliwa jest w, po zmianie potencjału chemicznego, możliwa jest migracja wody z jednego przedziału do drugiego przedziału komórkowego, które ograniczane są błonami komórkowymi, plazmalemmą, tonoplastem. Na zdjęciach zaprezentujemy Państwu, jak wygląda Jak wyglądają różne, różne fazy działania substancji osmotycznie czynnych na, na komórkę. Takich prostych i takich bardziej skomplikowanych. I co, do czego one prowadzą. Wybarwione, wybarwione obszary są to obszary wakuoli, które ulegają kurczeniu w zależności od tego, jaki rodzaj substancji podamy, substancji osmotycznie czynnej. To kurczenie, do tego kurczenia dochodzi albo szybciej, albo wolniej. I tutaj też bardzo istotne jest to, jaką wielkość mają, komór- mają cząsteczki substancji osmotycznie czynnych.
No właśnie.
Naj, najprostsze są oczywiście jony z prostych soli, które można podawać roślinom i tutaj decydujący jest potas. Z całą pewnością
Potas. Ale ile potas może związać wody?
e, według wszelkiego prawdopodobieństwa jeden do jeden. Ponieważ mamy tylko jeden jon, oczywiście naładowany, może oddziaływać z <clears throat> dipolem wody i w ten sposób fosfor oczywiście tych grup, które są naładowane, ma troszeczkę więcej, bo tam mamy tlen.
Prosty jon. A fosfor? No to jest P O trzy, P O cztery, tak?
Tak, mamy do czynienia przynajmniej z trzema grupami naładowanymi ujemnie, pochodzącymi z tlenu. W związku z tym myślę, że może do trzech cząsteczek, cząsteczek wody z takim jonem oddziaływać. Ale dużo efektywniejsze w wiązaniu cząsteczek dipoli wody będzie z całą pewnością, będą z całą pewnością cukry, które są substancjami dużo bardziej skomplikowanymi strukturalnie, dużo większymi, ale też poprzez, e, tak, między innymi o sacharozie, chociaż to jest cukier, dwucukier, a nie tak prosty jak glukoza, który jest.
Mówisz o sacharozie? Glukoza jeszcze też.
Tak, niemniej jednak już w takiej cząsteczce glukozy, która ma sześć atomów węgla, mamy cały szereg grup wodorowych czy wodorotlenowych, z którymi dipole wody mogą oddziaływać. Przy każdym węglu te grupy wodorowe i wodorotlenowe oczywiście występują. Dlatego ilość, ilość dipoli wody, tak, jest dużo większa.
Zatrzymanej wody, tak, będzie dużo większa. Ale coś za coś.
Coś za coś, oczywiście, tutaj nie ma, <laughs> nie ma zmiłuj. Jeżeli są cząsteczki większe, mają większe możliwości wiązania dipoli wody, oczywiście one też będą transportowane dużo mniej wydajnie i bardzo często będą wymagały do transportu substancji, najczęściej są to białka, które pełnią rolę przenośników tychże cukrów.
Czyli musi być sprawny transport, energia do tego.
Tak, jeżeli transport, to musi być energia. Oczywiście w związku z tym wychodzi nam i obecność azotu, i obecność fosforu, o której mówiliśmy,
Czyli jeśli drzewo wcześniej było, za przeproszeniem, tak brzydko powiem, niedożywione, żeby nie powiedzieć, że zagłodzone, tak, to to dokarmianie tym cukrem później stosowanie nie przyniesie nam efektu.
zagłodzona. Tak. Nie przyniesie efektu, ponieważ cukier będzie działał tylko i wyłącznie powierzchniowo. On nie będzie wnikał efektywnie do, do wnętrza komórki. W związku z tym ta odpowiedź nie będzie,
A czy takie powierzchniowe działanie cukru może być po, pozy-, pożyteczne dla nas, pozytywne?
moim zdaniem tak, ale to na, tak, ale to na inny temat.
O,
Porozmawiamy o tym później.
masz ci los. Pytam teraz przed przymrozkami, praktycznie.
Masz los. Przed przymrozkami musimy działać szybko. Przede wszystkim, tak.
Szybko.
Musimy działać szybko, więc bardzo fajnym rozwiązaniem będzie, żeby wspomóc pobieranie tych i substancji prostych, i substancji troszeczkę bardziej skomplikowanych.
Szybko powiedziałeś, czyli teraz szybko zadziała potas, fosfor, tak?
Tak, ale bardzo szybko zadziałają także aminokwasy, cukry proste, które będą w produktach wieloskładnikowych.
No ale same aminokwasy będą tak według Ciebie korzystne tuż przed przymrozkiem podanie?
Niektóre tak. Musimy pamiętać o tym, że, że struktura, <laughs> wielkość tych aminokwasów jest różna.
Niektóre. O, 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 o.
I te proste aminokwasy z całą pewnością także będą wpływały na potencjał chemiczny wody. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, one zawsze będą wykorzystane przez komórkę do całego szeregu innych działań, czyli do przebiegu podstawowych procesów metabolicznych, które będą inicjowane w odpowiedzi na stres.
Czyli one zadziałają i przed przymrozkiem, i później po przymrozku też będą przyspieszały regenerację.
Z całą, tak, z całą pewnością.
Ale tylko niektóre.
Tylko niektóre.
Ja się, wiesz, boję troszeczkę działania niektórych aminokwasów, że e, tak naprawdę napędzą jeszcze e, tą fizjologię rośliny i ona jeszcze więcej wody pobierze i przez to może być bardziej uwodniona tkanka i bardziej niestety podatna na przemarzanie.
Takie ryzyko także występuje w przypadku potasu, ale to zależy od stosunków wodnych, jakie panują w roślinie i jakie panują generalnie.
No bo tak, bo pamiętajmy, że potas podany tak na szybko najpierw spowoduje zagęszczenie soków, tak, cytoplazmy, ale w reakcji będzie zwiększone zasysanie wody, więc
Tak. A w ślad za to, tak, ta woda musi skądś zostać pobrana, żeby nie dochodziło do takiego obkurczenia, które Państwo widzieliście na zdjęciach, bo e, takie obkurczenie e, wakuoli i, i raz, że może być nieodwracalne, generalnie to jest etap, który powoduje spowolnienie wszystkich procesów, czy nawet zatrzymanie w niektórych sytuacjach wszystkich procesów metabolicznych.
może być nieodwracalne.
To prędzej czy później e, będzie skutkowało oczywiście opóźnieniami we wzroście i rozwoju.
No to teraz czarodziejskie słowo. Zamiast aminokwasy też na A. No, algi.
Nie, to nie jest to. Algi.
No przecież to.
Aminokwasy także są w preparatach algowych.
No dobrze, ale algi to, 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 to nie są same aminokwasy.
Musimy sobie z tego zdawać sprawę. Oczywiście, że nie. W preparatach algowych, mówiliśmy o tym, są to preparaty, które możemy powiedzieć, że są wieloskładnikowymi preparatami, ponieważ poza cukrami, które występują w algach, obecne są jony, obecne są aminokwasy, cukry proste, cukry złożone, poliaminy, o których jeszcze nie, nie mówiliśmy, a też mają swoją rolę w indukcji odpowiedzi na warunki stresowe, Także warunki związane z niską temperaturą.
Są aminokwasy, cukry, poliaminy. Okazuje się, że poliaminy potrafią bardzo silnie przeciwdziałać przymrozkom i to tak. podawane całkiem w krótkim czasie przed przymrozkiem. W zeszłym roku sprawdzaliśmy, to był Twój pomysł, sprawdzaliśmy Expando przed przymrozkiem i to przyniosło bardzo dobry efekt. Expando, które przecież, proszę Państwa, na swojej etykiecie wcale nie ma napisanego, że tam są poliaminy. Jest wiele produktów, które zawierają poliaminy, a to wcale nie jest wyszczególnione.
Tak, te, te poliaminy, w, zwłaszcza jeżeli mamy produkty pochodzące, czy, czy produkty zawierające składniki pochodzące z ekstraktów roślinnych. Glony mogą być roślinami w pewnych sytuacjach, więc jak najbardziej się kwalifikują tutaj.
Dla Ciebie co glon może być zwierzątkiem? No przestań.
Nie, nie, chociaż jak poluję to...
<laughs> Jak poluje.
E, nie, oczywiście ekstrakty roślinne z całą pewnością będą zawierały poza aminokwasami całą resztą substancji, na przykład hormonami, także będą zawierały poliaminy, bo one są część, czymś naturalnym w komórkach roślinnych i także są obecne.
Tak.
Oczywiście sama ekstrakcja, izolacja czy synteza poliamin, to wszystko jest bardzo względne i zależy, nie mamy też pełnej kontroli nad tym i, i
W dodatku nie wszystkie poliaminy będą odpowiadały za poprawę mrozoodporności.
na określonym etapie. We wczesnych etapach to będzie jedna grupa poliamin, w późniejszych etapach to będą inne poliaminy, inaczej będzie działała putrescyna, inaczej będzie działała spermina, spermidyna.
A no właśnie. O właśnie. Wymieniłeś trzy nazwy poliamin,
To są te najpowszechniej występujące i te, które są no, najczęściej badane.
ale one inaczej działają.
Inaczej działają, niemniej jednak e, trudno sobie wyobrazić sytuację, w której byłaby tylko obecna jedna z nich, ponieważ one cały czas ulegają przemianom. Putrescyna może ulegać fragmentacji, rozpadowi, będą powstawały wtedy inne. Bardzo często dochodzi do przemian związanych z metabolizmem aminokwasów, które prowadzą w konsekwencji, czy peptydów, które prowadzą w konsekwencji do powstawania poliamin. Tutaj te wszystkie sytuacje będą skutkowały tym, że w takich produktach e, możemy mieć sytuację, w której będzie obecna wiodąca jedna poliamina, natomiast pozostałe także będą obecne. I tutaj ważne...
Wiodąca, wiodąca. To ja jeszcze, przepraszam, wtrącę ci się, tak? Ja bardziej macham teraz palcem niż ty, uwaga.
Machasz, do, to będzie konkurs na machanie palcem.
Że czasami mamy sytuację, że... Cicho!
Przepraszam.
<laughs> Mamy, sy- mamy sytuację, że sprowadzamy sobie z zagranicy produkt zawierający poliaminy.
Mamy sytuację.
I tam jest wyszczególnione, że tam Nie ma widelca. Hmm. E, mamy sytuację, że jest tam wyszczególnione, że to jest taki, a nie inny poliamin.
Poliamina.
Poliamina? Tak, poliamina. Masz rację. E, natomiast reszta to jest no, mieszanina innych poliamin. E, natomiast to, że rzeczywiście najważniejszym elementem w tym preparacie jest ta wyszczególniona poliamina, wcale nie znaczy, że rzeczywiście tak jest. Firmy strzegą swoich tajemnic. W zachodniej Europie firmy mają takie podejście, że no, jeśli chcesz używać szamponu, no to masz szampon. I masz być zadowolony z efektu. I nie pytaj się, co jest w środku. I tak samo często jest z tymi produktami, które są stosowane przed przymrozkami. Są tam wyszczególnione niektóre rzeczy na etykiecie, ale o niektórych się wcale nie wspomina, a to one są takie no, chyba najważniejsze, bo firmy to traktują jako tajemnicę. Więc to, co jest oficjalnie na etykiecie, nie musi dokładnie odpowiadać temu, co naprawdę w tym preparacie działa.
A częściowo podzielam Twoją opinię, częściowo się z nią nie zgadzam, ale to nie ma teraz żadnego znaczenia. Ważne, ważne jest to, że faktycznie jeżeli wykazana jest obecność jednej wiodącej poliaminy, to nie znaczy, że produkt nie będzie działał bardziej kompleksowo.
Zwłaszcza, że nie mam widelca, przepraszam.
Będzie działał oczywiście bardziej kompleksowo, ponieważ te pozostałe składowe takiego produktu też są obecne. Są obecne hormony, są obecne inne poliaminy, są aminokwasy, cukry, zwłaszcza jeżeli mówimy o tych produktach, o tych nawozach powiedzmy wieloskładnikowych. Tam jest wszystko.
No dobrze, <clears throat> to teraz konkretnie. Mamy sytuację, kiedy za dzień, za dwa, może za trzy przyjdą przymrozki, więc na, powiedzmy, na cynk bor może już być trochę późno, zwłaszcza jeśli wcześniej nie stosowaliśmy. Bo jeśli wcześniej stosowaliśmy, to teraz ten dodatek cynku boru będzie miał znaczenie.
Ale, ale jeżeli go nie daliśmy, będzie miał znaczenie, oczywiście.
Do tego fosfor, potas, żeby szybko zagęścić soki.
Do tego azot, niestety,
Azot, azot. A może taki już przetworzony azot?
może być azot przetworzony, na przykład aminokwasów.
W formie aminokwasów, poliamin.
Oczywiście, nie powiedziałem w jakiej postaci, tak?
Proponuję te algi jednak.
Algi z całą pewnością, zaletą alg jest to, że one będą działały i tuż przed przymrozkiem, i będą działały także po przymrozkach. To będzie zupełnie innego rodzaju działanie <clears throat> i one będą, no moim zdaniem też chyba najwłaściwszym produktem na i zapobieganie, i działanie później regeneracyjne. To o tym będziemy mówili, mam nadzieję, w kolejnym odcinku.
No bo to jest takie, nie dość, że jest wszechstronne, to jeszcze dosyć długotrwałe to działanie.
Długotrwałe to działanie. Natomiast musimy pamiętać o tym, że im prostsze podajemy substancje, tak, jeżeli mówimy tylko i wyłącznie o jonach, to one będą działały tym krócej i tym mniej trwałe będą efekty ich działania. Chociaż faktycznie interwencyjnie będą one mogły odnieść właściwy skutek. Ale to też zależy od całego szeregu innych, innych rzeczy, czyli o tym przygotowaniu. Bo
Czyli ten fosfor, potas podajemy przed przymrozkiem.
tak, zdecydowanie.
Natomiast później, po przymrozku, to już inna rzecz. Pomiędzy przymrozkami też już raczej nie fosfor, potas, tylko właśnie na przykład te poliaminy, czy po prostu preparaty algowe.
Tak, tutaj wieloskładnikowe produkty z całą pewnością zdadzą egzamin lepiej niż proste sole.
Temat, co robimy po przymrozku, to jest oddzielny temat. Już go dzisiaj nie będziemy poruszali. Natomiast ja wrócę do tego, od czego zaczęliśmy. Reakcja roślin na nasze zabiegi może być bardzo różna i wynikająca nie tylko z tego, jak będzie przebiegała pogoda, ale przede wszystkim z kondycji roślin. Dlatego jeśli ktoś ma naprawdę zadbane drzewa, dobrze odżywione zawczasu, wcześniej, w dobrej kondycji, to te drzewa będą zupełnie inaczej reagowały na te nasze preparaty. Niektórzy powiedzą cudowne, antyprzymrozkowe. Natomiast jeśli ktoś ma drzewa, no, tak jak powiedziałeś, zagłodzone, to stosowanie tych preparatów w ostatnim momencie nie przyniesie wielkiego efektu, bo te rośliny nie będą w stanie z tego wykorzystać.
Lub ten efekt nie będzie zadowalający, tak? Będzie, ale będzie zbyt mały.
Zbyt mały. No to co? Chyba czas, bo nam stygnie. Kończymy.
Stygnie. Dziękuję bardzo.
I życzymy, i życzymy, proszę Państwa, bo to wiecie, z przymrozkami to tak jak z kretem albo z mszycami.
Zbyszek też dziękuję. Razem dziękujemy.
Jak już muszą być, to niech będą najlepiej u sąsiada, nie? Życzymy Państwu, żeby Was akurat przymrozki za bardzo nie dotknęły. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Co z tym kretem?